Siema, siema widzowie, ja jestem Szymon,
A ja jestem Lukas.
a w dzisiejszym odcinku powiększamy naszą przystań, nasz port i dodajemy tutaj rybaków, prawda Lukas?
Tak, zgadza się, rybaków. W tym odcinku będziemy budować port, przystań, w których umieścimy 3 stanowiska dla rybaków. W tym celu wydłużymy podest, tak mniej więcej dwukrotnie. W kolejnym kroku postawimy pod ścianką 3 beczki, ponieważ stacją roboczą dla rybaka jest właśnie beczka. Dzięki czemu trzech villagersów, którzy aktualnie niczym się nie zajmują, podejdą do tych beczek i zamienią się w rybaków. Następnie przy pomocy drewnianych płotków zaprojektujemy stanowiska dla naszych świeżo upieczonych nowych rybaków, ale zaprojektujemy je rzecz jasna w taki sposób, aby nie mogli już stąd wyjść. W sensie zostają z nami na stałe, tak żeby nie trzeba było ich szukać po wiosce za każdym razem. I ostatni element dekoracyjny. Na koniec dołożymy kilka łódek przy pomoście, tak żeby w momencie, w którym ja lub Szymo będziemy chcieli wyruszyć w podróż na morze, żeby były pod ręką. Także dzisiaj łatwa, prosta i przyjemna konstrukcja, która powinna nam pójść dosyć gładko i nikt przy niej nie ucierpi. No może ewentualnie te dwa koty, które musimy eksmitować z łódki metodą na przyspieszoną lekcję pływania. No już, już, idziemy do domu, już. Tutaj trwają prace budowlane, proszę nie utrudniać. O, ewidentnie zabraknie nam drewna. Mi się już kończy, ale z tego co wiem, to Szymo poszedł po nowe. I co, masz to drewno?
Mam.
Okej, no to świetnie, bo mi się już kończy. Mam tylko to, co było w skrzyni, a na ten podest potrzebujemy naprawdę dużo drewna, więc bardzo się cieszę, że przyniosłeś zapas.
Już nie mam.
To gdzie ty byłeś? W budowlanym na końcówce serii? Były ostatnie 4 nadgryzione sztachety, a pani na kasie powiedziała, że może w środę coś rzucą na sklep. No dobra, w takim razie musimy iść ukopać, ale na szczęście jesteśmy na to przygotowani i mamy posadzone dodatkowe drzewa. Naprawdę trzeba się przejść kawałek, ale generalnie przecież przy okazji zobaczycie wioskę, która się szybko rozwija i jest coraz piękniejsza i lepiej wyposażona.
Ty poszedłeś do naszego magazynu po to drewno, nie? Okej. Czyli chwilowo magazyn świeci pustkami.
Zostawię tutaj jedno drewno, żeby było wiadomo, że to jest drewno.
Dobra. Okej. Ja tego lasu trochę poprzycinam, no bo on w sumie jest tylko po to, żeby z niego mieć drewno co jakiś czas. Natomiast chyba nawet tak się zastanawiam, że po tym odcinku zetniemy go całkiem, żeby został duży, wolny plac. Duży, wolny, płaski teren. A co tam będzie, to zobaczycie w przyszłych odcinkach, drodzy widzowie. A chyba tego drewna już powoli wystarczy na nasz projekt. O, a jak już jesteśmy w tym miejscu, drodzy widzowie, to serdecznie zapraszamy, kto jeszcze nie oglądał, żeby obejrzeć filmik, jak budujemy tą wielką wieżę do samego nieba. Bardzo długo nam to zajęło, prawda, Szymo? To była wycieńczająca praca.
Prawda, Lukas.
Cały dzień, z przerwą na obiad i na taki dłuższy spacer. I chyba jeszcze w sklepie byliśmy, ale tak poza tym to była walka.
Gdzie też te beczki? Może tutaj gdzieś.
Beczki daj na podest, do skrzyni albo gdzieś. Okej, mamy drewno. No to teraz musimy tak, narobić kilka patyków. Mamy beczki i robimy tak, drewno, crafting table, bo nie ma. Ok, i to tak chyba tutaj już zostanie na stałe. Będzie skrzynia, crafting table i tutaj będziemy mogli sobie coś przed podróżą zrobić. Dobra, to tak. Oprócz tego jeszcze będziemy potrzebować płotki. Płotki mamy tutaj. Generalnie jest pomysł taki, żeby zrobić te stanowiska tak samo, jak wyglądały stanowiska naszych bibliotekarzy, czyli pierwszych gości, pierwszych mieszkańców hali targowej. Ich stanowiska robiliśmy właśnie z drewna, z płotków, z półbloków, z desek. No, potem to zmieniliśmy to na ceglane, na cegły łupkowe. Natomiast myślę, że do rybaków będzie idealnie pasować drewno.
Mogę tutaj dać tabliczki port, z nazwą port.
Tak, jak najbardziej.
Ok, umieszczamy płotki. Mamy 3 miejsca na stanowiska dla rybaków. O, należy tam umieścić beczki. Umieszczamy beczki i prawdopodobnie już niedługo pojawią się pierwsi śmiałkowie, którzy będą chcieli pracować w tych stanowiskach, bo jest to ładna miejscówa, a zwłaszcza będzie ładna, jak ją skończymy. O, już mamy pierwszych lokatorów. Pojawili się wcześnie, szybko w sensie. Handlują rybami prawdopodobnie. Okej, jak już są gotowi do pracy wręcz, to myślę, wydaje, że powinniśmy troszeczkę przyspieszyć z tą budową. I no, żeby mieli już gdzie pracować. Dobra. Czyli tak, zrobimy tutaj u góry. Wszystko będzie takie przewiewne, odkryte. Będzie widać ich z góry, z boku. No i generalnie utrzymamy się tu jakby w tej konwencji tego całego nabrzeża, tego fragmenciku nabrzeża, czyli wszystko w drewnie. No, w przyszłości pewnie będziemy to jakoś upiększać. To jest jednolite drewno, jest podest z dębu, jest płoty z dębu, ten niby tam pseudodaszek z dębu i jeszcze barierki z dębu, że wszystko jedno i to samo wręcz. Natomiast na tę chwilę to wystarczy. Może w przyszłości będziemy właśnie to upiększać, jak już będziemy, że tak powiem, bardziej biegli w metodach budowania. Okej, tu ostatnie uzupełnienia, no i w zasadzie zostały tylko tabliczki. Szymo przygotowuje tabliczki. Dobra, to tak. To ja tutaj dodam łódek, łódki. Okej, dobra, to zostały nam już w zasadzie ostatnie elementy do uzupełnienia i będziemy powoli kończyć. Okej, teraz brama nam została. Zrobimy tak raz, dwa, trzy, górą i myślę, że tak wystarczy, nie będziemy misklik. Myślę, że po prostu zrobimy tu tam jeden słup, tutaj drugi, to jest za dużo, trzeba usunąć. Tutaj uzupełnię. Dwa. Tu będzie lampa, a mam tylko jedną latarnię.
Patrz.
Dzięki.
Daj mi to, bo to jest moje jedyne wiadro.
Tu by się przydała jeszcze jedna latarnia.
Chodź tu, łososiu. Łosoś. Pyk. Ja nie rozumiem, jak to się nie wylewa ten... Patrz. Jak on jest w wiadrze i on się nie wylewa. Nie rozumiem tego.
No tak widocznie jest. Dobra, okej, spoko to wygląda. Czekaj. Mógłbyś tak, czekaj, to jest dwa razy port, to tak, jedno szklane bym usunął i to może być tak, że jest port, port i tak, jedna pod jednym i druga pod drugim. To nie. Czekaj, tutaj. Dobra.
Nie, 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 wszystko z dużej ma być.
Wszystko z dużej. No.
I poczekaj, ja jeszcze zrobię tą tabliczkę.
Dobra, ale latarnie wystarczą, wystarczą dwie. Będzie git.
Poczekaj.
To nie tutaj.
I są 4 latarnie. No w sensie 4 te port.
No i mamy to. Mamy działającą przystań rybacką, mamy rybaków, mamy nawet już pierwszego klienta, który przyszedł coś kupić. Te łódki, które tutaj stoją w dużych ilościach, tylko i wyłącznie zachęcają do tego, żeby w przyszłości wybierać się na kolejne, jeszcze dalsze wyprawy przez morze. A na tę chwilę, drodzy widzowie, bardzo Wam dziękujemy, że byliście z nami, że oglądaliście i do następnego. Pozdro!
Pozdro!